Każdy z nas ma takie doświadczenie pewnie, że czasami nie udawało nam się przynajmniej na jakiś czas odpuszczać czegoś. Kiedy zagłębiamy się w swoje myśli, nawet jeżeli one dotyczą jakichś trudnych doświadczeń, wtedy w jakiś sposób to przeżywamy. I słowo odpuszczanie nie jest jakimś konstruktem intelektualnym. Jest przede wszystkim zjawiskiem fizycznym na poziomie naszego ciała, czyli to, co nazywamy czuciem. Jeżeli moje doświadczenia, jeżeli moje myśli, również twoje, powodują, że czujesz się przygnieciony niemal do ściany, że czujemy ogromny ból wewnętrzny, nadmierną jakąś tęsknotę, złość, smutek itd. Oznacza to, że dobrze byłoby się zająć jakimś aspektem odpuszczania sobie i potrzebujemy wiedzieć, w jaki sposób możemy to robić. A tych sposobów jest kilka. Opowiem Wam o pewnym takim mechanizmie obronnym, który utrzymuje nas w naszym własnym bólu. Jest nim coś, co można znaleźć takim dalekim patrzeniem. Dalekie patrzenie polega na tym, że spodziewam się, iż może mnie uratować z moich myśli, z moich doświadczeń jedynie coś bardzo spektakularnego. Na przykład, że ktoś mnie przeprosi, albo że nagle poczuję jakieś wybaczenie wobec jakiejś osoby. Lecz często mogę tak czekać tygodniami, miesiącami i latami i nie przychodzi ani przeprosiny. Czasami jest tak, że już nie mamy dostępu do pewnych osób na przykład. Nie przychodzi też to doświadczenie wybaczania. I co wtedy mamy zrobić? Wyobraź sobie, że nigdy nie jeździłeś na rowerze i widzisz, jak inni jeżdżą i bardzo się z tego cieszą. I siadasz na taki rower pierwszy raz, no i okazuje się, że ujechałeś metr czy półtora metra i buch do rowu. No i wtedy właśnie mamy pewnego rodzaju wewnętrzną decyzję, wewnętrzny wybór, co z tym zrobić. Czy pokierować się właśnie takim mechanizmem obronnym, który nam powie, no jeśli po tym, kiedy usiadłem na rowerze pierwszy raz, nie potrafię ujechać przynajmniej do końca ulicy, to znaczy, że to w ogóle nie działa, nie będę się starał. Okej, twoja decyzja, twój wybór. Ale możesz decydować, że będziesz chciał z jakiegoś ważnego dla siebie powodu jednak usiąść jeszcze raz na ten rower i jeszcze raz, i jeszcze raz. I kiedy ujechałeś najpierw 1,5 metra, być może okaże się, że potem ujedziesz 3 metry, a potem kilkanaście, aż wreszcie dojdziesz do momentu, kiedy zaczniesz się po prostu cieszyć z tej jazdy.
W selfingu nazywamy to decyzją na wybór tego, co możliwe i tego, co lepsze. Niekoniecznie tego, co chciałbym, ale jest to po prostu za daleko, w związku z tym nie jestem w stanie albo nie ma takiej możliwości, aby po to sięgnąć już, teraz, natychmiast. Pracujemy na trzech takich jak gdyby warstwach, które uświadamiamy sobie coraz bardziej wyraziście, czyli na swoim myśleniu, na odczuwaniu, na różnego rodzaju sygnałach z naszego ciała, które płyną do nas i z zachowania wobec samego siebie, wobec świata. I z tych właśnie trzech płaszczyzn dowiadujemy się, co jest dla nas lepsze. My tak naprawdę to gdzieś słyszymy. Kiedy zaczynamy myśleć na jakiś temat, to w sposób automatyczny przychodzą do nas te myśli, które przynoszą największy ciężar. Ale gdzieś tam z tyłu głowy słyszymy też, że pojawiają się myśli, które są jak gdyby przeciwieństwem tego, o czym myślimy. Są być może głębszą prawdą, ale myśli te są bardzo ciche. Odpuszczanie zatem będzie pewnym procesem, w którym przestajemy iść za tym, co nas do tej pory prowadziło. Staje się to dla nas tak trudne, że podejmujemy decyzję, żeby wreszcie zacząć siebie chronić. Dzięki temu, że zaczynamy jakby uczyć się odpuszczania, zaczynamy być również wewnętrznie coraz bardziej ludźmi wolnymi.